Powiesz? Co powiesz? No proszę, to jest wesoła panienka. Wesoła kiciunia. No kto by przypuszczał? Zobaczcie, jaki niedźwiedź, jak skacze. Może to kangur jednak. Chociaż takie ma futerko, że chyba nie. Chyba jakiś lisek bawiący się. Zahaczyłam. Nienawidzę tego. Patrzcie, zahaczyłam tutaj. A jak to działa? O, tak to działa. Się zahaczy tyle razy. Czekaj, zabierzemy to, bo to mnie denerwuje, bo to zawsze tu przeszkadza. Proszę. No. O, no proszę, hej, dziewczyna, elegancko, elegancko, no chodź. No chodź. Już masz dosyć, tak? No już, bo to tak koty się bawią <laughs> właśnie, takie kotki starsze. 3 ruchy i wystarczy. A to? Co powiesz na takie piłeczki? No, dawaj za piłeczką. A to nie fajne jest? To fajne wszystko. Nie, ciotka jest najfajniejszą zabawką. No. O, pięknie, pięknie, niuńku. To ciotki będą zaskoczone, że mamy takiego wesołego niedźwiedzia. Dawaj, dawaj, dawaj. O, super. No super, kochanie. Zaraz nam pani doktor odpisze, wiesz. Myślę, że w piątek będziemy mogły pójść tak czy siak. I wtedy ona zobaczy na miejscu. Ale nam odpisze, to może w piątek będziesz już miała po wszystkim, jeśli chodzi o te szwy. Bo to jest jedyna twoja taka w tej chwili dolegliwość. <laughs> Mówiłyście, że ona ma na grzbiecie kotka, tak? Zobaczmy kotka. Czy ktoś tu widzi kotka na grzbiecie? No nie wiem, jak na niego patrzeć. Ani tak, ani tak. Nie widzę kotka. Ale ciotki na pewno coś zobaczą. Zaraz zrobimy zdjęcie. Pieski wpuszczone. Kolejna lekcja. Zobaczcie. Misia je. Nawet nie przestała jeść. Ej, ej, ej. Ty to wiesz, jak tylko byś mogła, to całą tą michę byś tranżoliła kociego żarcia. Zaraz wam coś damy, czekajcie. Ale najważniejsza dla mnie jest reakcja Miśki, która jest dobra. Po prostu. No, wcinaj, wcinaj. Damy pieskom. Damy pieskom, nie bój się, macie. Czekaj, otworzymy.
Żeby one mogły wyjść. No i teraz damy tutaj jeszcze pieska. Gdzieś to są smakołyki dla kotków, <laughs> ale wy dostaniecie, takie surykatki jesteście. Chodzi o to, żebyście się tu zajęły czymś, a misia, żeby mogła wcinać i przyzwyczajać się. No i proszę, przyzwyczaja się. To jest właśnie socjalizacja. Moje pieski są do tego po prostu stworzone. Idealne. One kochają koty. Oczywiście takie, co ganiają gdzieś tam koty po dworze, to one nie kochają, nie? One wtedy by je goniły. No i co? Misiunia sobie wcina. Proszę. W ogóle się nie przejmuje. Ja spróbuję pokazać, że tutaj są dwie dziewczynki, które, o, jak kury, ja robię im jak kurom. Macie tutaj. Tak. No, troszkę zbierajcie, zbierajcie. Trochę zamieszania jest. Misia nie bardzo się tym przejmuje, dalej wcina, także druga lekcja odbębniona. Dziękujemy bardzo. Pa, pa, pa.